Siemaneczko, witajcie dzisiaj. Ja jestem Junior, a to odcinek co do konkursu. Więc zaczynajmy. Konkurs odbywa się na moim kanale już od piątku i potrzebuję was, żeby go organizować. W organizacji mi nikt nie pomaga, to jest po prostu mój prywatny konkurs dla was. Po prostu do wygrania jest moje konto w League of Legends dla początkującego, drugie mam. I po prostu to jest dla początkującego, tam jakiś kolega jakby coś chciał zagrać czy coś tam, po prostu dacie to i to jest drugie miejsce. Pierwsze miejsce to jest Paysafe Card. Za niewielką sumę, po prostu 20 zł. Potem będzie większe, jak będzie was więcej. No i co jeszcze do kanału? Już nie nagrywam Outlasta, ponieważ są jakieś lagi i po prostu jego nie nagrywam. Będzie FIFA, będzie LOL, będzie Minecraft na modpacku i skill oczywiście, którego zapowiedziałem niedawno na moim kanale. To by było na tyle, dzięki za uwagę. Subskrybujcie, żeby uczestniczyć w konkursie. Na razie, cześć.